Już drugi dzień trwają poszukiwania policjantów z Iławca, którzy w zagadkowych okolicznościach zaginęli na służbie.
Znika dwóch policjantów, nikt nic nie wie, się w głowie nie mieści.
Powiązanie morderstwa z moim pensjonatem oznacza dla niego upadek.
Potrzebuję nakaz aresztowania stróża i przeszukania pensjonatu Jeziorak.
Ja nic nie zrobiłem.
Dopóki nie będziecie mieli jakichkolwiek dowodów, uznaję pobyt mojego klienta tutaj za bezzasadny.
Zidentyfikowano ofiara płci żeńskiej. Dziewczyna została uduszona.
Według naszego systemu facet nie żyje od ponad trzydziestu lat.
Śmierć prostytutki i powieszenie Mazura są ze sobą powiązane.
W radiowozie chłopaków znaleziono paralizator, rozstaw elektrod. Pasuje do ran na ciele tej prostytutki.
Mojego faceta chcą wrobić w morderstwo, on się nawet nie może bronić.
Cała policja cię szuka.
Nie tylko oni.